Po raz trzeci Marecka Senioriada przyciągnęła swoim programem aktywnych seniorów z naszego miasta.
To już trzecia edycja Senioriady w Markach. Cieszymy się, że to wydarzenie jest tak popularne wśród mareckich seniorów. W tym roku przygotowaliśmy wiele atrakcji, między innymi występ kabaretu, recital piosenek. Wydarzenie było organizowane przez Urząd Miasta Marki z dofinansowaniem z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego. Poza tym też w programie wieczorna potańcówka, a wszystko przy drobnym poczęstunku.
Jak co roku na Senioriadzie nie zabrakło przedstawicieli Urzędu Miasta.
Spotykamy się na Mareckiej Senioradzie, imprezie, która jest i współorganizowana przez seniorów, ale właśnie dla nich te wszystkie wydarzenia, wszystkie atrakcje, które w dniu dzisiejszym mają, mają miejsce, są organizowane. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania po raz trzeci tego wydarzenia w Markach i mam nadzieję, że wszystkie przedstawienia, wszystkie atrakcje, które w dniu dzisiejszym były przygotowały, przypadły do gustu i będzie to dobry zaczątek na kolejne lata, na kolejne pomysły przy organizacji właśnie tego wydarzenia.
Cieszę się, że Senioriada się odbywa w dalszym ciągu, że razem ze sobą współpracujecie. A jeszcze bardziej jest mi miło, że mogliśmy w tym roku jako samorząd województwa mazowieckiego być współorganizatorem Senioriady i ją wesprzeć.
Marecka społeczność seniorów jest bardzo aktywna, czego dowodem jest zrzeszenie seniorów w kilku organizacjach. Jedną z nich jest Klub Seniora.
Seniorada to znakomity pomysł. Przede wszystkim służy integracji całemu środowisku seniorskiemu. Seniorada jest imprezą, która integruje całe społeczeństwo i jest bardzo potrzebna. Bardzo dziękujemy i prosimy o jeszcze.
Marecka Rada Seniorów to przedstawiciele środowiska seniorskiego w Markach.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogłam uczestniczyć w Senioradzie. Wszyscy są pięknie ubrani, wszyscy się cieszą, że będą przez kilka godzin mogli sobie potańczyć. Jesteśmy bardzo sympatycznie przyjęci. Bardzo dziękujemy panu burmistrzowi za to zaproszenie.
Na Senioriadzie nie zabrakło również przedstawicieli edukacji seniorskiej oraz Związku Emerytów i Rencistów.
Mili Państwo, seniorzy, wracajcie do nas, do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bo są duże spotkania i wszystko się udaje.
Nasza senioriada jest bardzo, bardzo ważna dla starszych ludzi. Bardzo się cieszymy. Spotykamy się tu.
Największym wydarzeniem trzeciej Senioriady był występ kabaretu Koń Polski, ale recital Wojciecha Bardowskiego przeplatany quizami i konkursami również przyciągnął uwagę seniorów.
A, a pan kapitan gdzie wcześniej służył?
Ja byłem dowódcą szwadronu beretów.
Wow! Ale tych czerwonych, zielonych.
Moherowych.
A jak imprezę ocenili sami uczestnicy?
Ludzie mają możliwość spotkania się, wypełnienia czasu, e, poznania nowych ludzi, z którymi spędzają czas, e, poznają e, nowe rzeczy, które e, dla nich są czasami obce. E, Tworzą się różne warsztaty, e, chóry e, i, i inne, inna aktywność, nie tylko siedzenie w domu przed telewizorem. Integruje, instruuje i jeszcze stymuluje do różnych działań.
My się spotykamy, cieszymy się, jest dużo radości, spotykamy znajomych, wspominamy dobre i złe rzeczy. No jest pięknie.
Coś wspaniałego, nie wolno siedzieć w domu, <laughs> tylko chodzić i bawić się bardzo. Namawiam dużo koleżanek, wdowy czy jakie, że, żeby uczestniczyły w tym, bo bardzo pięknie.
Tradycyjnie program Senioriady zakończyła potańcówka. Do tańca zagrał zespół Sokoły.